Witajcie kochani, przed nami mnożenie i dzielenie wyrażeń wymiernych. Zaczynamy. Oczywiście co zrobić, jak zabrać się do tematu, żeby wykonać mnożenie, czyli odpowiedzieć na pytanie, jak to będzie ładniej i prościej wyglądało. No dobra, zaczniemy oczywiście od dziedziny. Nikt Wam tutaj w poleceniu nie będzie mówił, że trzeba wyznaczyć dziedzinę, Wy oczywiście o tym musicie pamiętać. Kto jeszcze nie wie, jak wyznaczyć dziedzinę, no to oczywiście odsyłam do mojego filmiku, tutaj zakładka u góry się pojawi. Możecie kliknąć. Moi drodzy, dziedzina, czyli kiedy wyzerują nam się mianowniki, no to teraz patrzymy, każdy chwilę się zastanowi, kiedy ten mianownik będzie wyzerowany. No w pierwszym przypadku, kiedy tutaj podstawię jedynkę, a w drugim, kiedy tu podstawię minus 1,5. Więc tu są dwie liczby, które należy z mojej dziedziny oczywiście usunąć. No dobra, no to przystępujemy oczywiście do dzieła. Jak ogarnąć to wyrażenie? Moi drodzy, żeby ogarnąć takie wyrażenie, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co ja mogę tutaj w ogóle wykonać. Więc pierwszą zasadą zapytajcie się, czy możecie coś wyłączyć przed nawias z każdego wyrażenia, które jest w licznikach i w mianownikach. Więc ja przejdę do pierwszego wyrażenia, tutaj 3x plus 4,5 i się zapytam, co ja z tego mogę wyłączyć. No i oczywiście tak spoglądam i mówię, nie wiem, może trójkę? Tak, zazwyczaj wyłącza się to, co stoi przy x-ie lub coś mniejszego oczywiście, ale podzielnego przez tą liczbę. No tutaj no kreatywność, moi drodzy. Więc ja tu wyciągnę trójkę, żeby sprawdzić, co się stanie, gdy tą trójkę wyciągnę. Jak ktoś jeszcze nie umie wyjmować czegoś przed nawias, to też odsyłam do filmika zakładka u góry. Więc jeżeli wyjmuję, czyli zabieram, czyli dzielę, tak? Czyli zostajemy tutaj z x-em, a tutaj 4,5 podzielone na 3, no to mamy 1,5. No dobra, fajnie, mamy to. No na dole nic nie zrobię, bo tam jest zbyt proste wyrażenie, natomiast zwróćcie uwagę, że w kolejnym naszym liczniku znajduje się 1 minus x, tak tutaj. No zawsze starajcie się, żeby ten x był pierwszy, a liczba była druga, więc ja sobie po prostu to wymienię, ale nie mogę tak bezkarnie tego zamienić, bo wiadomo, odejmowanie nie jest przemienne, ale jeżeli zrobię coś takiego, że wyjmę minusa przed nawias, czyli minus 1 czysto teoretycznie, no to moi drodzy, mogę napisać to w odwrotnej kolejności. I właśnie tak zrobię. Dlaczego? Dlatego, że już widzę, że to będzie to samo, co w pierwszym mianowniku. No dobra, ale ten drugi mianownik oczywiście też jest taki prościutki, więc ja nic z tym nie robię. No i praktycznie, kiedy dokonałam takiej czynności wyłączenia czegoś przed nawias, to jest już po prostu, moi drodzy, coś wspaniałego, bo ja mam takie same rzeczy tutaj zrobione. Tu jeszcze nawiasu mi zabrakło, słuchajcie, tak.
Że ja mogę sobie to po prostu poskracać. A jak? No po prostu te całe nawiasy, no do widzenia, tak? Czyli tutaj zostają nam jedynki, wiadomo, że jak skracam, no to zostaje jakaś tam liczba, a zazwyczaj to będzie 1. No oczywiście, słuchajcie, tutaj to całe wyrażenie też sobie skrócimy, bo to jest dokładnie to samo. No i co zostaje nam po takim skróceniu? Po takim skróceniu u góry nam zostaje 3 razy minus 1, czyli ogólnie mówiąc minus 3, a na dole 1 razy 1, czyli 1, czyli wynikiem, słuchajcie, ostatecznym jest po prostu minus trójka. Koniec. No dobra, a co na dole? No na dole zacznę z powrotem od dziedziny, tak, słuchajcie, bo dziedzina jest tutaj naprawdę bardzo ważna, nie możecie o niej zapomnieć. Więc od razu już piszę, że to jest R z wyłączeniem, no i teraz uwaga, tutaj będzie trójeczka i wtedy mi się wyzeruje, a tu będzie 0, tak? Więc oczywiście 0, no i 3. To są dwie liczby, które muszę wyrzucić z moich liczb rzeczywistych. No dobra, no to przejdźmy do dzieła. Co ja mogę zrobić z pierwszym? No w pierwszym widzimy, że tak jak poprzednio wymienię to sobie, tak? Tego x napiszę na początku, a trójkę jako drugą, ale pozwala mi to zrobić wówczas taką operację czynność wyłączenia minusa przed nawias, a raczej minus jedynki. I wtedy zamieniam sobie tą kolejność, cyk. U góry nic nie zrobię, zostawię to w takiej pozycji jak była, no bo x kwadrat to trudno jakoś jeszcze prościej zapisać. Natomiast co tutaj? No znowu wyłączę coś przed nawias, tak jak mówiłam, skupcie się na tym, co stoi przy x, bo zazwyczaj to coś jest wyłączane, ten cosiek mały. No to trójeczkę, tak? Wyłączymy trójeczkę, czyli oczywiście podzielimy sobie to przez 3. No to zostanie nam x minus 9 na 3, no to 3. No i na dole oczywiście zostanę z x do czwartej, bo też to nie jest jakaś tam trudny zapis i z tym raczej nic nie zrobię. No dobra, co się okazuje, że dostaliśmy? No okazuje się, że dostaliśmy fajną rzecz, że możemy po prostu te nawiasy sobie pyk, pyk poskracać, bo przypominam, że przy mnożeniu wiadomo, można skracać. A co tutaj? Słuchajcie, to jest taka czynność, że tutaj mamy w zapisie dwa xiki tak jakby, no a tutaj mamy 4 xiki w zapisie, tak? Na jednym filmiku już o tym mówiłam, więc słuchajcie, 2 sobie tutaj zabiorę, czyli skrócę i tutaj praktycznie zostaną nam te dwa, czyli summa summarum zostanie nam x kwadrat. No dobra, no to jeżeli to nam zostanie, to pytanie, co w ogóle nam tu zostało po tym poskracaniu. No to idźmy do góry. Tego oczywiście nie mam. Została jedynka, trójka i jedynka, czyli rzecz jasna 1 razy 3 razy 1 to 3. A na dole zostaje nam wyrażenie, które właśnie jest tutaj napisane, czyli zostaje nam po prostu x kwadrat, ale tu jeszcze był minus, czyli minus x kwadrat. Czyli jakbym to napisała minusa z przodu i o takie coś dostajemy, minus 3x kwadrat. No fajnie. No, moi drodzy, kolejny przykład. Zobaczmy, co niesie za sobą. No, o, tu już wzór skróconego mnożenia. No i wiadomo, żeby każdy ogarniał ten wzór, to ja może ten wzór napiszę. Chodzi o wzór a kwadrat minus b kwadrat. Tu będziemy się na tym wzorze skupiali. Ten wzór to w tablicach jest dostępny. On się rozkłada na takie a minus b, a plus b.
No i oczywiście no, zacznę od dziedziny, tak? Dziedzina, czyli znowu R-ka, ślizgaweczka, klamereczka i pytam się, kto mi wyzeruje mianowniki. No idę do pierwszego, kto mi wyzeruje pierwszy mianownik? No minus szóstka, tak? No to wiem, to już wywalę minus szóstkę. A drugi mianownik, jak mam samego samotnego x, samotny wilk latający po pustyni, no to oczywiście 0, tak? Zawsze jest 0. No dobra, no to minus 6 i 0. Ok, mamy to. No dobrze, kochani, jak już wyznaczyliśmy tą naszą dziedzinę, no to przejdźmy oczywiście do kwestii, co ja tam mogę zrobić w liczniku jednym i w mianowniku drugim. No, jadę do pierwszego licznika. Czy w pierwszym liczniku coś mogę tu ogarnąć? No nie za bardzo, bo tam jest po prostu 2x, więc to sobie przepiszę, bo tam co ja mam zrobić? No nic, no przecież nie będę lamentować. Idę na dół do mianownika, do tego pierwszego i mówię x plus 6. No to nic, nie? No to przepisujemy, cyk. X plus 6. No to raz. No dobra, no to jak Wam tłumaczyłam, x kwadrat tam na dole są, no to też no to jest zbyt proste wyrażenie, żeby cokolwiek tutaj kombinować, więc po prostu przepisujemy. No a właśnie, a tam u góry, w tym drugim liczniku mamy, no zobaczcie, no ten wzór skróconego mnożenia. Tylko pytanie, bo zawsze jest problem, łatwo Pani powiedzieć, ja tego wzoru nie widzę. No bo nie ma dwóch kwadratów, tak? No te 36 byśmy musieli sobie rozwalić, czyli x kwadrat minus 6 do kwadratu. No myślę, że teraz to widzicie, że słuchajcie, tu jest to nasze a ukryte, a tu jest to nasze b ukryte, tak? No jak każdy jeszcze no, nie widzi, to musi, no moi drodzy, no skupić się bardziej, tak? Już nie wiem, co mam zrobić, żebyście to zobaczyli. No okulisty matematycznego no nie ma, więc no, jesteście zmuszeni na wytężenie szarych komórek. No ale dobra, koniec gadania, przechodzimy. Jeżeli literka A oznacza x, no to w pierwszym nawiasie muszę napisać x i minus i literka B to 6, więc piszę szóstka. No i w drugim nawiasie oczywiście jest to samo, tylko że z plusem. O cyk, proszę bardzo, coś takiego. No i fajnie, no i zobaczcie, co uzyskaliśmy. Uzyskaliśmy, że mamy te same nawiasy, które oczywiście pyk, pyk sobie tutaj skreślam, bo mogę. 1, 1. No dobra, co jeszcze mogę skreślić, nie? Skrócić tak naprawdę. No tutaj mamy w zapisie dwa xiki, tak? No to jednego sobie tutaj pozbędziemy się, czyli zostaje nam jeden xik, a tutaj sobie po prostu wykreślimy, mamy 1. No i już nic więcej. No to co zostało nam u góry? U góry nam zostało takie coś, że mamy dwójkę i mamy ten cały nawias, tak? Więc ja tą dwójkę sobie tu pyk, wymnożę razy każde wyrażenie, czyli mam 2x minus 12, a na dole został samotny wilk zwany x-em. Przepisuję. No i koniec. To już jest koniec, więcej z tym nic już prostszego nie zrobię.
No dobra, przejdźmy do kolejnego przykładu, czyli zacznę od dziedziny, dziedzina RK z wyjątkiem czego? No i właśnie, co tutaj? Jak ktoś ma problem, to postąpi tak, jak pokazywałam na filmiku, gdzie obliczamy właśnie dziedzinę funkcji. No ale myślę, że nie trudno się domyśleć, że 3 razy 2 to 6, jak odejmę to jest 0, czyli dwójka mi wyzeruje, a tutaj oczywiście muszę dać minus dwójeczkę, bo wtedy będzie minus ósemka plus 8, no to wiadomo 0. Dobra, okej. No to kogo wywalamy? No tutaj dwójkę i minus dwójkę, tak? To jest minus dwójka, wyraźnie zapiszę. O, teraz to mi się jakaś kropa wielka zrobiła, nie wiadomo po co. Dobra, minus. Tak, minus 2 i 2. No dobra, klamerka. No i jedziemy. Wywaliliśmy niepotrzebne liczby, które nam wyzerują, niepotrzebnie mianowniki i teraz zaczynamy jazdę. No moi drodzy, oczywiście wzory, nie? No i ktoś mówi, kurde, naprawdę, tu już znowu nie widzę tego wzoru. No to jedziemy. Czwórka, no to to jest inaczej, dwójka do kwadratu. Zapiszę o w tej pozycji 2x do kwadratu. To jest dokładnie, słuchajcie, to 4x kwadrat, tak? To. No dobra, no i co z szesnastką? No szesnastkę chyba nie muszę tłumaczyć, że to jest 4 do kwadratu, tak? Czyli odjąć 4 do kwadratu. Co na dole? Na dole, słuchajcie, kolejność przede wszystkim zamienię i wyłączę tą trójkę, która tutaj siedzi przy x, więc wyłączę tak naprawdę minus trójkę. Minus pozwala mi wymienić kolejność, że pierwszy jest x, no i minus zostaje zachowany, no a druga by była szóstka, ale muszę ją podzielić przez 3, czyli będzie dwójka. No dobra, no to teraz tak, x kwadrat. No tutaj możecie sobie sprawdzić, że to razy to razy to, o tak, strzałeczki pokazują, da nam dokładnie to ten pierwszy mianownik. No ale to proponuję, żeby się skupić i tutaj rzeczywiście pomalutku ogarnąć. No ale co jedziemy dalej w drugim mianowniku? Tutaj pamiętajcie, że tak jak mówiłam, wyłączyć coś przed nawias, czyli tutaj akurat tą czwórkę sobie bym chciała wyłączyć, czyli zostanie nam x, no i 8 podzielone na 4, no to to jest oczywiście 2, no to piszę 2. No dobra, no to jeszcze zostało nam co do ogarnięcia, został nam ten wzór skróconego mnożenia, tak? Jak już tam widzicie, że mamy nasze a, ja może tutaj na kolorową nam się, to jest wasze a, czyli tutaj ten cały 2x, a nasze b tutaj wiadomo oznacza, że to jest nasza czwóreczka, więc ja tutaj stosuję ten wzór, który napisałam na czerwono na samej górze i piszę, że w pierwszym nawiasie mam 2x minus 4, a w drugim nawiasie 2x plus 4. No fajnie. No wszystko, całą resztę przypisuję niezmienioną, bo tam już nic nie zrobię, tam już co było, to zrobiłam, czyli cyk, ogarnijmy tu, pyk, mamy to. No i teraz właśnie, co można tu ciekawego poskracać?
No na razie nic, ale słuchajcie, tutaj jest jeszcze taka kwestia, że ktoś jakby zauważył, że mówi, o, coś ciekawego, bo mogę tutaj, słuchajcie, tą dwójkę wyłączyć jeszcze z każdego tutaj wyrażenia w naszym tu liczniku. No dobra, no to jakbyśmy jeszcze tą dwójkę wyłączyli, myślę, że tutaj gdzieś się zmieścimy, cyk, to będzie tak, dwójka z pierwszego i tu zostanie x minus 2, dwójkę z drugiego i tu zostanie x plus 2, tak? O, i na dole tutaj minus 3x minus 2 i tutaj razy x kwadrat 4 i x plus 2. No dobra, to zaczynamy te nasze skreślanki, czyli słuchajcie, no tutaj tak, to z tym, bo identyczne, nie? Później to z tym, bo identyczne. No i tu jeszcze trzeba zauważyć, że tutaj dwie dwójki razem dają czwórkę, no to z czwórką tu się skrócą. No i myślę, że już nic więcej nie skrócimy, więc tak naprawdę co nam zostaje u góry? U góry poza skreślonymi tutaj elementami, tam są jedynki, to zostało x kwadrat i na dole została nam minus trójka, czyli jednym słowem minus x kwadrat przez 3. No trochę może trudny przykład, ale no do ogarnięcia. Dobra, jedźmy dalej. O, dzielenie nam nagle wpadło. No dobra, jak już słuchajcie, mamy ogarnięte mnożenie, to czas na dzielenie. W dzieleniu jest taki problem, że no wiadomo, ono zamienia się na mnożenie, więc w pierwszej kolejności Wam pokażę, że jeżeli chcecie podzielić, to trzeba zrobić fikumiku do góry nogami tą drugą naszą liczbę, czyli razy i pyk, tutaj uciekamy. No tak jak było dzielenie w podstawówce, słuchajcie, zamienia się na mnożenie, odwracając drugą liczbę, czyli ten nasz dzielnik. No ale dobra, mniejsza o to. I teraz słuchajcie, jest taki problem, że wielu z Was pisze złą dziedzinę. No to powiedzmy sobie to, na co trzeba zwrócić uwagę. Zobaczcie, tu był mianownik i tu był mianownik, tak? I nagle ten licznik, który był u góry, stał się mianownikiem, czyli żeby wyznaczyć dziedzinę, trzeba wziąć pod uwagę te trzy elementy, dwa mianowniki, rzecz jasna, i ten drugi licznik. No i tu, żeby wyznaczyć tą dziedzinę, to jeszcze raz powtórzmy, musimy się zapytać, kiedy nam się wyzerują te wszystkie elementy. No tutaj się wyzeruje, kiedy tu będzie minus dwójka, tu będzie dwójka i minus dwójka, a tu będzie jedynka i minus jedynka. Jeszcze raz mówię, odsyłam do filmiku, jakby ktoś jeszcze miał problemy z dziedziną, a ja tą dziedzinę już sobie piszę, czyli jest to R-ka, ślizgawka, klamerka i ładuję wszystkie liczby, które są fatalne i wyzerują mi te dwa mianowniki i jeszcze ten drugi licznik, który będzie stał się, oczywiście nie będzie, tylko już się stał mianownikiem. No to jedziemy. Minus 2, minus 1, 1 i 2. To są cztery liczby, które są fatalne, które muszę z mojego zbioru rzeczywistego oczywiście usunąć.
No dobra, no to jedziemy, słuchajcie, wzory. No wzory, no to może ja tu jeszcze raz to pierwsze przepiszę. X plus 2 do kwadratu, ten wzór, który przed chwilą ogarnialiśmy, czyli ja muszę widzieć dwa kwadraty. Proszę bardzo, no i wiadomo, minusik po środku. X kwadrat minus i tą jedyneczkę też do kwadratu. Czyli jakby ktoś jeszcze nie zauważył, co zrobiłam, no to czwórkę zamieniłam na 2 do potęgi drugiej, tylko dlatego, żeby mi pasowało wyglądem do wzoru. No to jedziemy. Pierwsze znowu bez zmian, bo przecież tu nic nie mogę robić. A w tym drugim, no to tutaj rozpisuję na te dwa nawiasy. W pierwszym x minus 2, w drugim x plus 2. No i ten kolejny x minus 1, x plus 1. No i oczywiście przystępuję do skracania. No to jedziemy, czyli x plus 1, x plus 1, pyk, no to 1, 1. Co tu jeszcze? No jeszcze możemy sobie tutaj x plus 2, jedno, więc jedno nam zostanie, słuchajcie, bo mam do kwadratu, więc tylko jedno skracam, bo to są jakby podwójne z tym jednym. No dobra, no to już więcej, słuchajcie, nic nie skrócę, bo już nic więcej nie mam do skrócenia. Więc co tutaj zostaje? No zostaje nam tak, x minus 2, a na dole x plus 2 i tutaj x minus 1. Jakby ktoś jeszcze bardzo pragnął sobie wymnożyć, no to tutaj może sobie wymnożyć, to nawet razy nawias. No i tutaj nam powstanie oczywiście x kwadrat, tutaj byśmy mieli z tego, byśmy mieli x kwadrat, no ale ja sobie tylko to ogarnę i to ogarnę, żebym wiedziała, że tu mam 2x i minus x. Czyli generalnie jakby ktoś sobie to rozpisał, no to by mu wyszło plus x i na końcu minus 2. Moi drodzy, no też był może niezbyt łatwy przykład, ale wszystko pomalutku ogarniecie, wierzę w Was, jesteście cudowni, więc słuchajcie, jedziemy dalej. Wow, co to jest w ogóle? Jakaś masakra, nie? No ale powoli, powoli. Co oznacza kreska ułamkowa? No właśnie, kreska ułamkowa, słuchajcie, będzie oznaczała znak dzielenia, czyli ta żółta, co ją tak zaznaczyłam, to jest dzielenie, więc napiszmy może to w sposób normalny, czyli x kwadrat plus 8x plus 16, tak, przez 6x minus 9, no i ta oczywiście żółta krecha zamienia się na dzielenie. No i to drugie wyrażenie x do trzeciej minus 16x, na dole 6x minus 4x kwadrat. No dobra, jedźmy dalej. No, co ja mogę tutaj teraz zrobić? No, zamienić to oczywiście dzielenie na mnożenie. No dobra, no to zamienię i wyznaczę dziedzinę, a później przystąpię do ciągu dalszego, czyli 16 przez 6x minus 9. No i razy, pyk, i tu mam 6x minus 4x kwadrat, x do trzeciej minus 16x równa się. No dobra, zaraz tutaj wrócimy. Najpierw dziedzina. Dziedzina, no to moi drodzy, R-ka, ślizgawka, czyli minus, klamerka i działamy. Kogo wyrzucamy z dziedziny? No kogo? No tutaj, żeby nam się wyzerowało, moi drodzy, no to by musiały być, słuchajcie, no Tak, na pewno na dole by się musiało skrócić przez 2, to zostanie 3 drugie, tak? 3 drugie, bo jak szóstka tu nam się skróci, można to sobie przyrównać do zera i po prostu obliczyć. Natomiast tutaj w liczniku, kto nam się wyzeruje? O raju się, to jest po prostu jakaś masakra. Ale no dobra, no na pewno 0, na pewno tutaj x nie może być zerem. Tak, no i tutaj jak sobie tutaj wyłączymy, to ja już tutaj widzę, że pewnie też, no w sumie nie widzę, ale podejrzewam, że możemy to szybko w sumie rozwalić. 6x minus 4x kwadrat, że równa się 0. Wyłączmy tego x przed nawias, mamy 6 minus 4x równa się 0, no to x równa się 0 i 6 minus 4x równa się 0. Ktoś nie pamięta, jak to się robi, to to odsyłam do filmiku. 4x równa się minus 6. Dzielimy sobie oczywiście przez minus 4, no i x równa się no i 6 czwartych, czyli 3 drugie. No to wiadomo, 3 drugie. Tak podejrzewałam, ale chciałam się upewnić. No dobra, no a tutaj, no tu moi drodzy, ja już widzę, wy może jeszcze nie, że to będzie na pewno czwórka i minus czwórka. No dobra, no to podsumujmy, kogo wyrzucamy, czyli będzie tak, 3 drugie, widzicie, że czasami może od najmniejszej wjedziemy, najmniejsza to jest minus czwórka, 0, no 3 drugie i oczywiście czwórka. To są wszystkie liczby, które wyzerują nam wszystkie pojawiające się mianowniki po drodze, tak? No dobra, no dziedzinę już mamy, więc zobaczmy, co nas tu czeka, żeby to rozwalić. Moi drodzy, teraz tak. Tu w jednym liczniku mamy wzór skróconego mnożenia. Jest to wzór na a kwadrat dodać 2ab plus b kwadrat. No jeżeli ktoś tego wzoru nie widzi, to jest zmuszony tam u góry obliczyć deltę i wyliczyć x1, x2. Natomiast ja ten wzór oczywiście widzę, więc ja go zwijam do postaci a plus b do kwadratu. Kim jest a? Kim jest b? No to tu już Wam zaznaczam, na co zwrócić uwagę. Proszę bardzo, na takie kwestie. No i ogarnijmy sobie, tak? To jest akurat przykład no, trudniejszy, bo tu trzeba dojrzeć niektóre elementy. Więc uwaga, a jest x-em, czyli zwijam i piszę, że to jest x, dodać. I b jest, uwaga, czwórką, nie szesnastką, bo szesnastka to jest b kwadrat, czyli 4, bo 4 do kwadratu to 16 i do kwadratu. Natomiast tutaj oczywiście, czy wyłączę szóstkę? Mówiłam, że żeby wyłączyć szóstkę. Możemy wyłączyć szóstkę, słuchajcie, ale również możemy wyłączyć na przykład coś, co się dzieli, co podzieli mi szóstkę i dziewiątkę, czyli na przykład mogę wyłączyć trójkę. Kto nie będzie widział, no to włącza szóstkę, ale później będą ułamki się pojawiały, więc ja wyłączę trójkę. Zostanie mi 2x minus 3, no i oczywiście te same podobne czynności robię tutaj. Co ja tutaj mogę wyłączyć z pierwszego licznika? Słuchajcie, ja mogę wyłączyć Mogę wyłączyć dwójkę i x, ale też zwracam uwagę, że tu jest x we wyższej potędze, więc ja jeszcze wyłączę tego minus 2x. I zobaczcie, co się stanie. Pierwsze wyrażenie, które napiszę, to jest to wyrażenie, ale już po jakby wyciągnięciu, czyli po dzieleniu minus 2x i zostanie mi 2x, no bo jak wymnożę, to dostanę właśnie minus 4x kwadrat. No i oczywiście minus, bo ten wyciągnięty minus to jakby umożliwia mi zamianę miejsc. No i teraz to drugie wyrażenie, jeżeli z tego drugiego wyrażenia zabrałam 2x, zabrałam w sensie podzieliłam, no to zostanie mi trójka, bo jak wymnożę, no to muszę mieć oczywiście 6x. No dobrze, co na dole wyłączę? No na dole wyłączę, moi drodzy, x, bo tylko to mogę wyłączyć. Zostanie mi x kwadrat minus 16. No fajnie, no to teraz uwaga, została mi tylko jedna kwestia. Tutaj na dole jest wzorek do zrobienia, więc ja jeszcze raz wszystko przepiszę, bo jak będę skracała, to już tam na maksa wszystko skrócę. Na razie sobie przepiszę i zajmę się tamtym jeszcze wzorem, tak? Ja wiem, mogłabym już na tym etapie skracać, ale nie, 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 spokojnie, jeszcze zdążę wszystko poskracać. Czyli x. No i tutaj oczywiście 16, czyli czwórka do kwadratu, x minus 4, x plus 4, bo to jest ten wzorek a kwadrat minus b kwadrat. No i teraz przystępuję do wielkiego skracania, więc moi drodzy tak. Tutaj mamy dwa nawiasy, przypominam, dwójka znaczy, że mamy dwa nawiasy, więc ja zostaję z jednym takim, a drugi skracam tutaj z tym. Kolejną rzeczą, którą skrócę, to zobaczcie, to jest to i to. To też skracam. Kolejną jest tutaj usunięcie tych moich iksików, no i praktycznie koniec zabawy ze skracaniem. To już jest wszystko. Więc teraz tutaj mi została minus dwójka u góry i ten cały mój nawias, więc to sobie wymnożę. I dostanę minus 2x i minus 8, a na dole zostałam z trójką i z tym całym tu nawiasem i to też sobie tutaj wymnożę, czyli 3x i minus 12. No i moi drodzy, no to jest już wszystko. Ja się z Wami oczywiście już żegnam. Może długi ten filmik wyszedł, no ale no to poruszyliśmy bardzo ważne kwestie. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. Dziękuję oczywiście za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy i moich uczniów i powodzenia na sprawdzianie. Do widzenia.